Siemanko animatorzy i tym, co uwielbiają grać. Ja jestem Łodzianin i najwyższy czas zrobić kolejne top dziesięć. Zanim wypowiem, czego to dotyczy, zostaw suba i lajka i skomentuj, co dalej. Czekaj, nie tutaj ja zmontowałem poprzedni odcinek, ale gdzie indziej. Już zmieniam pozycję. Już lepiej. Dzisiejszy odcinek to top dziesięć najlepszych animacji według mojego przekonania. Zanim zaczniemy, będę brał pod uwagę wyświetlenia. Będzie sporo kultowych i niesamowitych animacji po legendarną serię, po klasyczne flash animacje. A teraz zanurkujemy do tego materiału. Ową listę otwiera kanał Cocomelon. Jestem pewien, że zobaczyliście ten kanał w momencie, gdy byliście dzieckiem. Aby ochronić możliwość komentowania, nie będę pokazywał tego kanału bądź filmów zamieszczonych na owym kanale. Co mamy dalej do zaoferowania? Następną animację z kolei to animacje typu S F M, nic mi nie mówi ta nazwa. Są to jakieś animacje z postaciami ze sławnych gier typu F N A F albo Poppy Playtime, które już mniej są na popularności. Oto co jest dalej. Puste animacje to takie, które nie mają sensu. Są to filmy z pustym ekranem z jakimś napisem i dźwiękiem marwego mema, jak na przykład siekiera motyka. Tytuły noszą głównie datę wypuszczenia tego filmu. Następny przystanek. Interesującą serią jest Ena, czyli seria animacji, które tworzy Joel G. Opis z tej serii brzmi: jakieś głupie kowno, które nie ma sensu. Kowno zastępuje angielskie przekleństwo, dlatego literkę I Joel zastąpił gwiazdką. Dotychczas mamy trzy odcinki, z czego najnowszy, Power of Potluck, już miał frontpage'a na Newgroundsach i to przez długi czas. Jego miejsce zastąpiło potem trzeci odcinek serii, Necronanci sześćdziesiąt cztery. Tak się prezentuje następny top.
Bowiem piąte miejsce zajmuje Monkey Wrench autorstwa Zeurel. Ta seria opowiada o dwóch postaciach, z czego jeden to kot. Nie znam tej serii na pamięć, ale pamiętam, że były trzy odcinki, w tym usunięte linie dźwiękowe. Przypomnę o subiku z dzwonkiem. Napisz w komentarzu, czy kojarzycie taką serię. Oto, co nas czeka w następnym. Flash Forward dwa tysiące dwadzieścia cztery to kolejny ruch na Newgrounds, który to jest głównie forum postem. Główną tematyką jest stworzenie czegoś typu Flash. A jak wiadomo, Flash już nie działa, spoczywaj. Potem wyróżnia się trzy najlepsze flasze. Taki rzeczywisty top cztery, to byłaby kolejna seria Newgrounds, Pixel Days. Twórcą, a właściwie jest to bot, jest P-bot, odpowiadający za portal Flash i muzyczny. Zbliżamy się do top trzy, dlatego czas na Honorable Mention. Omawiane było to w poprzednim top dziesięć, ale jeszcze raz mówię o jaszczurce. Wszystko też zostało omówione w poprzednim top dziesięć, dlatego nie będę mówił, co to jest. Czas na top trzy. SpongeBob jest kultową kreskówką. Ze względu na prawa autorskie Nickelodeon, nie mogę pokazać, co to jest, chociażby każdy widział i nie muszę pokazywać. Ale jest to przygoda takiej gąbki z ananasowego domu, który pracuje w restauracji pod tłustym krabem. Wiele lucharzy, między innymi Albert Kenkook oraz szef Fred, odwzorowali pizzę z jednego epizodu SpongeBoba. Najlepsze są te cięcia typu pięć minut później. Tyle tego znam, dlatego top dwa. Podobno top dwa to mappingi, w tym moja pierwsza seria. I nie, nie przechwalam się, tylko jestem częścią mappingu w tamtym sezonie. Są to Countryball walczące ze sobą z różnych powodów. Zobaczcie, a dowiecie się więcej. Zanim top jeden się pojawi, zostaw suba i lajka. Oto top jeden. Ponoć pierwsze miejsce zajmuje Battle for Dream Island albo B F D I. Jest to legendarna seria stworzona przez braci Kerry'ego i Michaela Huang, która opowiada o przygodzie przedmiotów używanych w życiu codziennym, na przykład długopis. Bracia współtworzą kanał Jack and Jellyfish, na którym wrzucają wszystkie odcinki z tej serii. Cała seria podzielona jest na pięć sezonów: Battle for Dream Island, Battle for Dream Island Again, Island Dream for Battle, Battle for B F D I, potem zamieniony w Battle for B F B oraz The Power of Two.
W momencie, gdy to nagrywam, pierwszego kwietnia wypuszczony został jedenasty odcinek sezonu drugiego. Zrobiłem tier listę ulubionych postaci z tych pięciu serii. Oto ta lista. Dojechaliśmy do końca. Czas skończyć ten film. Następne top dziesięć to to, czego nienawidzę na YouTube. Na razie. Zostaw suba i lajka.